Aha! Zwrot kasy za przegrany kupon cały czas aktualny. Promocja, z której może skorzystać każdy, kto jeszcze nie korzystał. Po prostu jeżeli twój kupon nie wejdzie, to otrzymasz zwrot stawki minus podatek. Zaraz powiem o tej promocji nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Przybijam typerską pionę, zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Jedno kliknięcie dla Ciebie, ułamek sekundy, a pomaga wszystko rozwijać. Dziękuję serdecznie i od razu Ci powiem, jeżeli chcesz przewijać od razu do kuponów, przewijaj. Nie ma najmniejszego problemu, ja tutaj swój standardowy wstęp odbębnię i też na spokojnie do kuponów sobie przejdę. Zatem zacznę od promocji ze zwrotem kasy za przegrany kupon. Po prostu, jeżeli nie masz konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a konto założysz z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjesz kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak na tym banerku, to możesz sobie stworzyć obojętnie jaki kupon za maksymalnie 228 zł, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, nieistotne ile tych zdarzeń na kuponie. Słuchaj, jeżeli ten twój pierwszy kupon nie wejdzie, Betclic zwróci ci kasę minus podatek, bo to jest na początku dziennym, więc tutaj o podatkach trzeba pamiętać. W bonusie. Jednokrotny obrót po kursie 2,14 to jest free bet. Całkiem fajne warunki jak na polski rynek, 2,14 na całym kuponie, więc to naprawdę nie jest jakieś turbo bardzo ciężkie zadanie, są trudniejsze warunki na polskim rynku, więc jeżeli ktoś by chciał sobie zgarnąć taki bezpieczny kupon na dzień dobry, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. To nie musi być coś takiego, to nie musi być taki kupon, to nie musi być za 228 zł, tak jak mówiłem, grasz co chcesz, za 5 zł, 10, 15, 20, jak ci się podoba. W pierwszym komentarzu jest link rejestracyjny, założenie z niego konta to jest minuta i można tworzyć nawet coś tam na Ligę Mistrzów. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad 100 tysięcy ludzi. Zapraszam też na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj po prostu na YouTubie nie ma. Linki masz w opisie pod tym filmem, serdecznie, serdecznie zapraszam. I oczywiście lecimy z konkursem, 25 zł do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić tą łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Barceloną a Bayernem Monachium. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem, czyli oczywiście w końcu kupony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Znowu 6 kuponów i tym razem chyba wszystkie od osób, które już typowały. Czekaj, zaraz ci powiem. Tak, wszystkie od osób, które już typowały, więc zaczynamy od... A, przepraszam, jeden kupon pierwszy od Przemka, który jeszcze nie podawał, ale ma bardzo fajnego singla, więc trzeba było tutaj wrzucić. Przemek, tak jak mówię, nie podawał. U nas jeszcze kuponów, to jest jego debiucik. Debiucik za ponad 2000 zł. Single rozbity na pół praktycznie, żeby ominąć dodatkowy podatek, po prostu zwycięstwo Barcelony. 1100 zł, 1105 zł pod dodatkowy podatek. Nie ma przekroczonego tego dodatkowego podatku właśnie przez to, że kupon jest rozbity. No co tu dużo mówić, Barcelona, która jest w bardzo dobrej dyspozycji ligowej, jeżeli chce mieć jakiekolwiek szanse jeszcze w tej Lidze Mistrzów, musi dzisiaj wygrać z Bayernem Monachium. Nie ma w ogóle innej opcji. Oczywiście Bayern ma już zapewniony awans, oczywiście Barcelona gra u siebie, oczywiście Barcelona jest w bardzo dobrej dyspozycji ligowej, tak jak przed chwilą powiedziałem. Wskazują na to po prostu ostatnie mecze. No jeżeli tutaj stracą punkty, adios compadre, por favor my friend, goodbye.
Muszą powalczyć z tym trudnym Bayernem, bo nawet jeżeli Bayern ma awans, to na mecz z Barceloną zapewne się zepną, może będą jakieś lekkie rotacje, ale na pewno będzie mocna mobilizacja. No tutaj Przemek wierzy mocno, wierzy w moc Lewandowskiego, w moc Barcelony i po prostu w zwycięstwo Barcelony na tych dwóch singielkach. Dalej mamy już kupon od Filipa. Filip, druga najlepiej typująca osoba u nas na YouTubie, 9000 zł czystego zysku. To jest 9000 zł profitu odliczając stawki, 17 trafionych kuponów na 28 podanych i mamy też mecz Barcelony i Bayernu i tutaj mamy kartki. Jak są kartki, to ja klasycznie wynotowałem sobie, jak w tych wszystkich meczach Ligi Mistrzów w fazie grupowej ekipy kartkowały. Jeżeli chodzi o Barcelonę, 4, 3 kartki w pierwszym meczu z Bayernem, 8 i 5, więc generalnie w trzech meczach powiedzmy, że ta linia fajnie zrobiona. Jeżeli chodzi o Bayern, to jest ekipa, która bardzo mało kartkuje. Meczowo, słuchajcie, dwie kartki, 3 kartki, jedna kartka, 3 kartki. No biorąc pod uwagę, no to oczywiście musi być dobry scenariusz, żeby ten mecz ułożył się pod kartki. Najlepiej jakby Barcelona długo się męczyła i ta frustracja by w nich narastała. No tak mi się wydaje, że najlepiej to wtedy powinni faulować i gdzieś tam te przewinienia, z tych przewinień łapać karteczki. No ale to wszystko zależy od tego, jak się spotkanie ułoży. Taka jest wizja po prostu Filipa. Dorzuca do tego overek w jednym z tych najbardziej overowych, najbardziej overowo zapowiadających się meczów na dzisiaj. Mianowicie Ajax z Liverpoolem. Liverpool w końcu się otrząsnął po tym, no chociaż w sumie ostatnio przegrali z Nottingham, to tak nie wiem, czy do końca się otrząsnęli. Wydaje się, że już grali lepiej, że wyglądała ta ich dyspozycja coraz solidniej i przyszła porażka z Nottingham, więc ciężko stwierdzić. No w każdym razie sytuacja w tabeli prezentuje się tak. Jeżeli Ajax straci tutaj punkty, to też już praktycznie się żegna. Wiadomo, że oni mają 6 punktów straty aż do Liverpoolu. No ale też za nimi Rangersi. Jeżeli chcą zostać w ogóle w europejskich pucharach, to muszą tutaj w ogóle jakkolwiek powalczyć z Liverpoolem. No tutaj mamy propozycję na overa 2,5 goli od Filipa. I pędzimy dalej. Dalej mamy kupon od Tomka. 7 podanych, 3 trafione, 2972 zł czystego profitu. Ten ostatni trafiony widzicie na ekranie. I mamy tak, no mamy ciekawą rzecz, bo mamy, słuchajcie, zwycięstwo Porto, które gra na wyjeździe z Brugią. Oczywiście też Brugia, niespodzianka jak cholera, pozytywna oczywiście dla Brugi, ma już pewny awans. Oni już sobie zapewnili awans z grupy, słuchajcie, właśnie z Porto, z Atletico Madryt, z Bayerem Leverkusen. Wielkie brawa dla Brugi. No ale tutaj mamy zwycięstwo Porto, które, no tak, Brugia 10 punktów, pewne wyjście. Dalej, Porto 6 punktów, Atletico 4 punkty, Leverkusen 3 punkty. Ta trójka jeszcze powalczy o wyjście. I faktycznie, jeżeli Porto chce no przybliżyć się do tego wyjścia z grupy, to muszą wygrać mecz wyjazdowy z Brugią, która, tak jak mówiłem, ma już wyjście z grupy. I pod to tutaj Tomek łapie to Porto i do tego dorzuca overek 2,5 goli w meczu Interu i Pilzna. No i tutaj znowu jest taka sytuacja, że jeżeli Inter chce trzymać się przed Barceloną, to bez względu na wszystko musi na pewno wygrać z tym Pilznem i później w ostatniej kolejce, w zależności od wyniku meczu Barcelony i Bayernu, będzie się myślało. No ale tutaj faktycznie Inter na musiku cały czas, Inter na pewno zmobilizowany, Inter, powiedzmy sobie szczerze, no trochę się ogarnął w tych ostatnich meczach, bo 5 ostatnich meczów to są 4 zwycięstwa i 1 remis z Barceloną na terenie Barcelony i ten ostatni mecz z Fiorentiną 4-3, wyszarpane zwycięstwo.
No naprawdę fajne spotkanie. Tutaj mamy klejonego overka goli od Tomka. Dalej, słuchajcie, dalej mamy kupon od Kacpra. 6 podanych. Tylko 2 trafione, 1300 zł profitu zostało i jest grubo ładowany za wszystko. Jest overek 1,5 gola samej Barcelony. Jest wiara w tą Barcelonę, czyli po prostu zakład na to, że Barcelona sama Barcelona strzeli minimum 2 gole. Gadaliśmy o tym meczu, nie będziemy się tutaj powtarzać. Tottenham Sporting, rzuty rożne. I teraz tak, zawsze jak są rzuty rożne, to ja sobie notuję, żebyście też mieli punkt zaczepienia, pogląd, jak to wygląda. Notuję sobie, jak te ekipy biją kornery we wszystkich meczach Ligi Mistrzów do tej pory. Jeżeli chodzi o Tottenham, meczowo 8-8, 10-10. Dwa razy linia pokryta, dwa razy by zabrakło po jednym kornerku. Jeżeli chodzi o Sporting, wygląda to podobnie, bo 10-10, 8 i jeden mecz, w którym były tylko dwa kornery, więc tutaj, no oczywiście finalnie wy sobie musicie zadecydować. Na pewno taki mecz, który powinien być ciekawy, bo tutaj w tej grupie też nikt nie jest pewny wyjścia jeszcze. Tottenham pierwsze miejsce 7 punktów, dalej mamy Marsylię i Sporting po 6 punktów i jeszcze jest Eintracht, który ma 4 punkty, więc tutaj też wszystko jeszcze jest w grze, wszyscy muszą tutaj walczyć o punkty, więc faktycznie zapowiada się ciekawe. Ofensywne spotkanie, dodając do tego troszkę słabszą dyspozycję Tottenhamu, który przegrał z Manchesterem United, przegrał w weekend z Newcastle, no nie wiem, czy gorsza dyspozycja, ale dwa mecze przegrane, więc trochę na głowę może to siadać. No może być tutaj naprawdę ciekawie. Do tego są jeszcze kartki, słuchajcie, w meczu Atletico Madryt i Bayeru Leverkusen, czyli też grupa, o której sobie już dzisiaj gadaliśmy, grupa, która jest niezwykle ciekawa, no bo tutaj, tak jak przed chwilą mówiłem, Brugia ma wyjście, ale Porto, Atletico i Bayern jeszcze powalczą tutaj o wyjście z grupy i karteczki tak, jeżeli chodzi o te ekipy, no to Atletico w czterech meczach Ligi Mistrzów, meczowo 4 kartki, 3 kartki właśnie z Bayerem Leverkusen, 7 i 6 kartek, więc te dwa ostatnie mecze naprawdę overowe, jeżeli chodzi o Atletico i o kartki. Leverkusen 4-3, też 7 i 6, więc bardzo podobnie tutaj kartkujące zespoły. Notabene najmniej było w pierwszym bezpośrednim meczu pomiędzy tymi ekipami, no ale sytuacja w tabeli faktycznie może powodować, że będą tutaj mocne nerwy i zdaniem Kacpra po prostu będą kartki. Przedostatni kupon na dzisiaj jest od Michała, 5 podanych, 4 trafione, bardzo dobry bilans, więc tutaj trzymamy kciuki, żeby Michał szedł dalej za ciosem. 4310 zł czystego profitu i mamy też mieszankę rożnych i karteczek. Dzisiaj generalnie bardzo dużo kartek jest granych, no bo są takie spotkania, gdzie te kartki mogą się faktycznie pojawiać. Słuchajcie, Ajax, Liverpool, rzuty rożne. I znowu wynotowałem, jak to wyglądało w tych czterech meczach Ajaxu i czterech meczach Liverpoolu w Lidze Mistrzów. W meczach Ajaxu wyglądało to następująco. 8-8, czyli znowu dwa razy po kornerku by zabrakło, raz było 9 i w pierwszym meczu z Liverpoolem było 10 rożnych, ale Liverpool nabił tam 10 rożnych. Ajax nie nabił ani jednego. 0 rożnych. Za to Liverpool dyszkę wrzucił, więc linia byłaby pokryta. No i jeżeli chodzi o Liverpool, to w tych czterech meczach wygląda to fajnie, bo raz było 6 rożnych, ale 3 mecze z zapasem. 10, 14, 15 kornerów meczowych. Więc tutaj faktycznie to chyba wygląda Dobrze na papierze, też biorąc pod uwagę fakt, że Ajax zapewne będzie chciał cisnąć od samego początku, żeby z tym Liverpoolem powalczyć. I mamy karteczki w meczu Marsylii i Eintrachtu też 4 ostatnie mecze Marsylii, czyli 4 mecze w Lidze Mistrzów w fazie grupowej. To było 5 kartek, 5 kartek, 8 kartek, 2 kartki, 3 mecze bardzo overowe pod karteczki. W tym pierwszym właśnie z Eintrachtem było najmniej, były 2 kartki, a jeżeli chodzi o Eintracht, to wygląda tak, że były 2 kartki właśnie z Marsylią, 3 karteczki, 3 karteczki i 6 kartek. Też oczywiście z tymi kartkami rożnymi wszystko zależy od tego, jak się spotkanie ułoży, ale tutaj, tak jak mówiłem, to jest ta grupa, gdzie pierwsza ekipa ma 7 punktów, a czwarta 4 i wszyscy jeszcze mogą powalczyć o wyjście. Powinno być ostro, powinno być ciekawie, powinno być... No powinna być taka, nie chcę mówić agresja, ale taka pasja na boisku. To wtedy faktycznie karteczki tutaj będą i Michał trafi swój kolejny, oby, kupon na zielono. I ostatni kupon na dzisiaj, słuchajcie, to jest kupon od Huberta. 3 podane, 2 trafione, 2138 zł czystego profitu i mamy dubelka, mamy over 2,5 goli, po prostu over 2,5 goli w tym meczu Barcelony i Bayernu. No i tutaj wiadomo, Barcelona aktualnie najlepsza defensywa ligi i oni w tej lidze naprawdę grają dobrze z tyłu, nie? Bo nawet jak mieli kontuzję w tej defensywie, teraz też no 4-0 wygrali z Athletic Bilbao, kolejny mecz na 0 z tyłu, 11 spotkań, tylko 4 stracone gole. Mówię to pod to, że jeżeli Bayern tutaj porotuje, nie wiem do końca, czy będzie jakoś mocno rotował, no to faktycznie ci zmiennicy mogą mieć trochę problemów ze strzeleniem gola Barcelonie, a czy sama Barcelona pokryje overa 2,5 goli? Z drugiej strony można znowu powiedzieć, że Bayern gra super ostatnio i ma mega dobrą ofensywę i jakby nie sprawia im problemu strzelanie goli. No to wtedy faktycznie ten over robi się jeszcze ciekawszy. Tylko znowu pytanie, jak to spotkanie się ułoży. Tu są, pamiętajcie, pomysły innych typerów, a wy finalnie musicie sobie przekminić, czy coś wam się tutaj podoba, czy chcecie ewentualnie skopiować, czy totalnie to olać, nie? Do tego jest zwycięstwo Atletico, czyli mecz, o którym chyba jeszcze dzisiaj w sumie nie gadaliśmy. Atletico, które gra na własnym boisku z Bayerem Leverkusen. Atletico trzecie miejsce w grupie, 4 punkty do Porto, bo Brugge ma już awans do Porto, strata 2 punktów, Bayer Leverkusen 3 punkty, więc tutaj będzie też walka. Po prostu Hubert twierdzi, że atut własnego boiska przeważy i ta może faktycznie troszkę lepsza dyspozycja akurat w tym momencie piłkarzy Atletico pozwoli tutaj im na zwycięstwo. Mamy wszystko, masa kuponów, masa pomysłów, jak to przy Lidze Mistrzów zawsze bywa, więc trzymamy kciuki, żeby coś tam się udało. Tylko pamiętajcie, że równie dobrze wszystko może się zesrać. Może być przegrane, może nie wejść, może być w kiblu. Miejcie to na uwadze, niech to jest dodatek do życia, nie traktujcie tego jako sposób na zarobek, bo to absolutnie sposobem na zarobek nie powinno być. Miejcie to na uwadze. A ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie tutaj na filmie i słyszymy się pewnie jutro. Piona przybijana typerska, trzymam kciuki za wasze kupony, pozdro, nara.